Spójrzcie na te światła.
Myślisz, że ktoś tam jest?
Minęło jakieś dwieście lat. Jeżeli ktoś tam jest, lepiej, żeby byli po naszej stronie.
Co to za miejsce?
Wygląda na rodzaj magazynu. My szukamy raczej czegoś innego.
No to zobaczmy, co nam tu, co tutaj odkryjemy. I tutaj chyba rozruszaliśmy. No to zobaczmy. Winda? Nie. Tutaj nie działa. No to... A, w ten sposób.
A, a więc to zasila przenośniki.
Okej, udało nam się rozwikłać jedną z zagadek. Nie była trudna. Okej. Okay. A dobra. Co my tutaj mamy? I teraz metalowy nak.
Do twarzy ci z metalem, stary.
Tak, żelazny. Tak, me- metalowy, dobrze mówiłem. Podczas poruszania się, by stworzyć linię złożoną z metalowych części.
Ile jest tutaj skrzyń? Tak. Ale co jest? Oto jest pytanie.
Rysuj linię. Poruszaj się, przytrzymaj R jeden. R jeden. No poruszam się, ale coś nie da się poruszać. Aha, trzeba tutaj. A, w ten sposób.
Dobrze pomyślane, Knack.
Okej. Czyli takie cudo. Można przekazać. Możemy być e,
Więc jak wyglądały te wyższe gobliny?
takim
Cóż, podobno na twarzach miewały różne dziwne znaki.
przekaźnikiem.
Mm, może znajdziemy jakąś mumię czy coś?
No ładnie, ładnie. Dobra, tutaj mamy znowu. Aha, to zrobimy tak. Ciekawe, ile tego możemy wykorzystać. No na razie nam się bezproblemowo udaje. Ok, tu mamy coś.
Mm, tutaj mamy do przesuwania, czy nie? No tak. Okej, ale jak tutaj teraz narysować tą linię? Bo w sumie nie bardzo... Aha, tutaj coś jest. Zobaczmy, co to nam da.
Udało ci się.
Ło, oświetliliśmy cały magazyn chyba.
Mamy zasilanie. Dziękuję, Knack.
O. O. Pierwszy nowszy robot.
Uważaj, są o wiele szybsze niż kiedyś.
A, nie o to, nie ten guzik. O. O ty. Okej, udało się. O, czas na kolejnego. No ciekawe, czy
Te roboty są ostre.
Myślę, że właśnie tak musiały dawniej wyglądać.
spotkamy jakiegoś wyższego goblina.
Ech, przerażające.
Tak, te tutaj nie rdzewiały przez dwieście lat w błocie.
No, te są jakieś nowsze, że tak to ujmę. Ło. Okej. Jeden rozwalony. To nam się przesunęło. Aha, dzięki temu możemy dostać się tutaj i zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Jest skrzynia, super. Relikt weźmiemy. Okej, mamy to. Dobrze. Uff. No to lecimy dalej. Dobrze, udało się rozwalić goblina metalowego.
Więc to one są w skrzyniach. Horety!
No, one są w skrzyniach, a ciekawe, gdzie są te wyższe niby gobliny. Okej. I znowu mamy przełącznik. Najpierw skrzynię, czy czegoś tutaj nie znajdziemy. O, udało nam się uruchomić zasilanie i lecimy. cztery trzy. Okej, ładnie nam idzie z goblinami. Bez problemu. W tym momencie już je rozwalamy, bo znamy już więcej chwytów.
Te roboty zamierzchłej armii są w świetnym stanie.
Okej.
Tak. Błyszczą, jak w dniu, gdy je zrobiono.
Mamy... Aha, i od nowa. Okej. Czyli mamy tylko chwilę czasu na przeskok. Okej, udało nam się, super. I tam już widzę jednego robota. Tutaj musimy przeciągnąć prąd. No to najpierw robocik, który jest tutaj. Ło, nie zdążyłem użyć osłony. Dobrze, mamy to. Rozwalmy skrzynie wszystkie.
Zgaduję, że ktoś je tu ukrył, szykując się do wojny.
Najpierw
Zbudowano je w okolicy?
przeciągnijmy prądek. Tutaj podajmy prądem. I na górę. No, to było łatwe. Super. Mm, tutaj widzę trzy robociki. Ok, no to dla pewności je rozwalmy. Ok, ale czy na dole na pewno wszystko zebraliśmy? Mm, tutaj mamy wszystko. Mm. O, przepraszam bardzo. I spróbujmy tu wskoczyć. O, i nam się udało, super.
Ło, nie o to chodziło. Jeszcze raz. O, tutaj, teraz w górę. Piącha i mamy kryształki, super. No to teraz możemy lecieć dalej. Bo tam już chyba wszystko mamy odkryte. No to... Ach, dobrze. Tego z góry rozwaliliśmy odbiciem. Dobrze, mamy to.
Ej, wujku, jak znalazłeś to miejsce?
A teraz
O, słowo targun w języku wyższych goblinów oznacza duża rzeka.
przeciągnijmy. O, udało się, super.
Ryder, zaimponowałeś mi.
Mamy. Aha, to się od razu odnawia. Dobrze i... Aha, rozumiem. Czyli bez metalu nie możemy na to wejść. Okej. Gdzie nas to doprowadzi? Hmm. Jakby to... Co my tutaj możemy takiego... No i bo tak, to przekazuję do jednego. No nie. Hmm.
No dobrze, no trzeba coś tutaj wymyśleć. A tu? Nie, tutaj nic. Tutaj jakoś trzeba coś wykombinować, ale jak? Tu? Y, spróbujmy. No nie no. No nie, tamto się niszczy. I w sumie nic nie zrobimy. Hmm. Czyli na nowo? No dobra, pierwszy raz korzystam z, ze wskazówki. Aha, i teraz tutaj się uruchomiło. O, dobra. No to chyba... No dobra, ale nie, nie chcę już wskazówki, bo już wiem, o co chodzi. Jak ją teraz nie da się wyłączyć. Okej, rozumiem. Dobra. Czyli wszystko jasne. To jest na tyle długo, że powinno się nam tutaj udać. Jedno, drugie. Okej, mamy to. No to lecimy. O!
Dobrze. O, zbierzmy. Aha, tutaj będziemy w górę szli, dobrze. A tu wszystko, wszystko. No to wspinamy się w górę. No ciekawe, gdzie nas ten magazyn doprowadzi. O, co my... O kurcze. Uuu. No to z pół obrotu go. U, ten mocniejsze. No to bierzemy tutaj kamień mocy i rozwalamy. O. Dobrze, udało się. Wszyscy rozwaleni. Tutaj mamy przekaz. Tam mamy wejście dla małego naka do skrzyni. Super.
Powinniśmy znaleźć pracownię albo warsztat, miejsce, gdzie...
Tak. Będą jakieś wskazówki.
No dobrze, wszystko fajnie, ale... No, jak tutaj zdobyć trochę metalu? Zobaczmy, czy gdzieś tutaj nie będzie. Po drugiej stronie. Hmm. Tutaj nie widzę. A tutaj, jak się jeszcze raz cofniemy? No nie, tutaj też nie widzę nic me- metalowego. No nic. Trzeba w takim razie lecieć do przodu. Nie no, nie mamy innego wyjścia, jak tylko lecieć do przodu. Mm. No dobrze. No to lecimy. Mam nadzieję, że jakoś tutaj... O, szybki impuls będzie. Okej, jedno. Drugie. Aha, w ten sposób. Raz, dwa. O.
Uff, udało się. Ale teraz możemy... O, źle. Rozwal. Stań. O. Teraz możemy wejść po ukrytą skrzynię. Super. Zobaczmy, co tu mamy. Jeden. No i jesteśmy z powrotem. I lecimy dalej. I siupa. Ok, uruchamiamy. Ok. Aha, trzeba iść tu. Tu, tu, tu. I przeciskamy się małym nakiem i na pewno. I teraz, teraz w dół. Ok, czyli teraz tu jesteśmy. Ok. O, już tam. A, na, nie, na niego nie działa. Oszust. Dobrze, rozwalony. No to... Jak rozwalony, no to co dalej?
Czas na twój ruch, stary.
A jest. Czas na yy, Naka Himena.
Daj z siebie wszystko! No, poradzisz sobie.
Himenak, o kurczę.
Tamtędy już nie pójdziemy.
A może jednak. Ale trzeba będzie zrobić coś z tymi laserami.
No dobrze.
Dokąd poszedł?
Już wkrótce się dowiemy.
Ach, udało się, dobra. Tam nie przejdziemy w ogóle. O, czyżby szkło pamiętne z pierwszej części? Trzy diamenty.
Tajnak powrócił. Wspaniale.
Tajnak. Tak wygląda Knack, gdy jego postać wchłonie czyste kryształy. Wciśnij R jeden, by zmienić się w Tajnaka i z powrotem. Tajnak może przemykać między wioskami laserów bez odnoszenia obrażeń. Aha. Ale Tajnak tylko jest jako mały. Okej.
No to Tajnak. Aha, na górę nie wejdziemy, ale tu mamy dziurę. O, tutaj możemy się przecisnąć. Wyłączone, ok. Powrót i jesteśmy na górze. Oto zadanie dla Tajnaka. Bardzo szybko rozprawiamy się tutaj z jednym robotem i... Ach, i czas na drugiego. I drugi robocik. Ło. Rozwalony. No to czas na hipertajniak Tajnaka. Niepokonany hipertajnak. O, jeszcze jeden. No to go z pół obrotu. I pozamiataliśmy równo tutaj. Okej, teraz tak. Tutaj da, możemy iść tam, a tutaj, aha. A tutaj troszeczkę skrzyń i lecimy. Tajnak gotowy do akcji. O, nie w tą stronę. I jesteśmy z powrotem przy Ło.
Tajnak! Ekstra!
Czysty kryształ. Z wyglądu super, ale co potrafi?
Dawaj czadu, Knack.
Tajnak potrafi iść. Pyk, pyk. Ja. Ło. To się nazywa Matrix Tajnak.
Niesamowite.
Odblokowana droga, super.
Dziękuję.
Tak zdecydowanie lepiej.
Pachnie mi to szalonym naukowcem.
No dobra.
Tak, jest dobrze zabezpieczona.
Ohoho.
Na, patrz!
Czyżby tutaj był jakiś naprawdę taki ktoś, kto jest odpowiedzialny za to?
To słaby punkt, którego szukasz.
Chyba to mamy.
Laboratorium Yurika.
Tajemnica Jurika czy coś w ten deseń?
Przepraszam na sekundę, tylko zapiszę filmik.
Yy.